Witaj na kanale. Dziś przenosimy się do przełomu lat 90. i 2000, by opowiedzieć o modelu, który przez wielu fanów motoryzacji uważany jest za ostatnie prawdziwe BMW z duszą. Mowa oczywiście o serii 3 w generacji E46. To samochód, który zyskał status ikony i po dziś dzień cieszy się ogromnym zainteresowaniem nie tylko wśród miłośników marki, ale też wśród osób szukających klasycznego, dobrze prowadzącego się auta z tylnym napędem. BMW serii 3 generacji E46 zadebiutowało pod koniec lat 90. i bardzo szybko zdobyło popularność. Sylwetka tego modelu od razu przyciąga uwagę, jest proporcjonalna, elegancka i ponadczasowa. Długie, wyciągnięte reflektory z przodu, charakterystyczne nerki w grillu i smukła linia boczna tworzą obraz samochodu, który mimo upływu lat wciąż wygląda świeżo i dynamicznie. Niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z wersją sedan, coupe, kombi czy cabrio, każda z nich ma swój wyjątkowy charakter. Wnętrze E46 to przykład niemieckiej ergonomii i solidności. Deska rozdzielcza skierowana lekko w stronę kierowcy, klasyczne zegary, wygodne fotele i materiały, które nawet po dwóch dekadach potrafią zachować dobrą jakość, wszystko to sprawia, że jazda tym autem wciąż daje dużą satysfakcję. W wyższych wersjach wyposażenia znaleźć można m.in. skórzaną tapicerkę, klimatyzację automatyczną, komputer pokładowy czy elektrycznie sterowane szyby i lusterka. Pod maską E46 znaleźć można bardzo szeroki wachlarz silników od klasycznych jednostek czterocylindrowych przez rzędowe szóstki aż po potężne wersje M, które stanowiły szczyt inżynieryjnych możliwości bawarskiego producenta w tamtym okresie. Benzynowe jednostki o pojemności od 1,6 do 3 litrów oferują bardzo zróżnicowane osiągi i charakterystykę jazdy, ale łączy je jedno dopracowanie, kultura pracy i przyjemność z prowadzenia. Nawet podstawowe jednostki czterocylindrowe są wystarczające do codziennej jazdy, a wersje sześciocylindrowe oferują już prawdziwie sportowe doznania. Szczególnie cenione są silniki z podwójnym wałkiem rozrządu i systemem zmiennych faz rozrządu, które zapewniają równą, elastyczną pracę, płynne rozwijanie mocy i dźwięk, który potrafi wywołać gęsią skórkę u każdego fana motoryzacji. Najbardziej emocjonujące są oczywiście topowe wersje sygnowane literą M, czyli modele M3 Coupe i M3 Cabrio, napędzane wolnossącą jednostką sześciocylindrową, która w tamtych czasach była uważana za jedno z najlepszych dzieł inżynieryjnych w segmencie aut sportowych.
Wersje te wyróżniały się nie tylko mocą, ale też zupełnie innym zawieszeniem, układem hamulcowym i pakietem stylistycznym, który czynił je rozpoznawalnymi już z daleka. W gamie nie zabrakło również silników wysokoprężnych, przede wszystkim jednostek o pojemności 2 litrów oraz 2,9 litra. To diesle, które oferują dobrą dynamikę, dużą elastyczność i umiarkowane zużycie paliwa, co czyni je rozsądnym wyborem dla osób pokonujących duże przebiegi. Szczególnie wersje wyposażone w napęd na tył i sześciobiegową skrzynię manualną są cenione za trwałość i ekonomię. Niestety, jak w przypadku każdego samochodu, E46 nie jest pozbawione typowych problemów. Wersje benzynowe z 6 cylindrami często mają problemy z układem chłodzenia, pękające zbiorniki wyrównawcze, awarie pomp wody oraz termostatów to problemy, które wymagają uwagi i regularnej kontroli. Niedopilnowanie tych elementów może prowadzić do przegrzania silnika, a w konsekwencji do poważnych uszkodzeń mechanicznych. Dodatkowo w wielu egzemplarzach dochodzi do zużycia wanosów, czyli systemu zmiennych faz rozrządu. Objawia się to spadkiem mocy, nierówną pracą silnika i trudnościami z uruchomieniem auta na zimno. Naprawa nie należy do najtańszych, ale w większości przypadków jest skuteczna i przywraca pełną sprawność jednostki napędowej. W silnikach wysokoprężnych najczęstszą bolączką są nieszczelności w układzie dolotowym oraz problemy z turbosprężarką, szczególnie w egzemplarzach z dużym przebiegiem lub po nieprawidłowym serwisie. Zdarzają się także awarie przepływomierzy, zaworów EGR oraz wtryskiwaczy, które z czasem mogą wymagać regeneracji lub wymiany. Mimo to odpowiednio eksploatowane jednostki diesla potrafią bez większych problemów przekroczyć miliona kilometrów, zachowując przy tym bardzo dobre osiągi i niskie spalanie. Wszystkie te cechy, zarówno pozytywne, jak i negatywne, sprawiają, że wybór odpowiedniego silnika w E46 ma kluczowe znaczenie. Dobrze utrzymana jednostka napędowa to gwarancja wielu lat bezproblemowej eksploatacji i ogromnej frajdy z jazdy. Ten model BMW daje kierowcy poczucie kontroli, mechanicznego kontaktu z autem i autentycznych emocji, czego coraz trudniej doświadczyć we współczesnych samochodach. Wiele egzemplarzy zmaga się także z korozją, szczególnie w okolicach nadkoli, progów i tylnej klapy. Kolejnym problemem mogą być luzy w zawieszeniu, zwłaszcza przy większych przebiegach. Zużyciu ulegają tuleje wahaczy, łączniki stabilizatora i amortyzatory. Należy również pamiętać o kontrolowaniu stanu tylnego mocowania dyferencjału, jego uszkodzenie może prowadzić do poważnych konsekwencji. Mimo tych niedoskonałości, BMW E46 to wciąż jeden z najlepszych kompromisów między komfortem, sportowym charakterem i niezawodnością wśród używanych aut klasy średniej. To samochód, który daje ogromną przyjemność z jazdy, a jednocześnie oferuje praktyczność i uniwersalność na co dzień.
Dobrze utrzymany egzemplarz z udokumentowanym serwisem potrafi cieszyć przez długie lata i nie bez powodu staje się dziś coraz częściej obiektem kolekcjonerskim. Jeśli ten materiał był dla Ciebie ciekawy, zostaw subskrypcję, polub film i podziel się w komentarzu swoją opinią na temat BMW E46. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.